Dowódcy i instruktorzy wiedzą już, jakie schronienie wybrała każda z par. Pora, by uczestnicy pokazali, co znalazło się w plecakach ewakuacyjnych. Zanim jednak dowódcy sprawdzą ich zawartość, pułkownika Przepiórkę czeka rozmowa z buntownikami.
Zapiąć plecaki, wyprostować się. Dzisiaj w trakcie stawiania zadań przez instruktora doszło do sytuacji niedopuszczalnej. Nigdy w swojej karierze nie zdarzyło mi się tak, żeby kwestionowano moje polecenie. Przychodząc tutaj na szkolenie, zdecydowaliście się na formułę, która tutaj panuje. Uprzedzałem i mówiłem na początku, że wojsko rozkazem i poleceniami stoi. Wybieranie sobie partnerów do współpracy jest dopuszczalne tylko za moją zgodą. Co się takiego stało, że odmówiliście wykonania polecenia instruktora?
Panie pułkowniku, gdy padły słowa, że jest wojna i bombardowanie, to dla mnie najważniejszą osobą jest on. Nie jest wstyd mi tu płakać, pomimo że wiem, że jestem twardzielką. Dam dużo rady przejść, ale ja biorę go pod pachę i lecę.
Cóż, to było takie zbędne, bo no, rozstajecie się na godzinę. Kurde, bez przesady.
Jest to mój słaby punkt. Wiem, że źle zrobiliśmy, że powinniśmy pokazać, że dajemy sobie radę z innymi, ale taka była po prostu pierwsza instynkt nasz, że chwytamy się za rękę i po prostu lecimy tam, gdzie jest bezpieczny front, gdzie wiemy, że jak przetrwamy, to przetrwamy razem, bo nie darowałabym sobie, jakby jemu się coś stało, a ja bym go z kimś innym puściła.
Cóż rzec? Po owocach ich poznacie.